Był dyrektorem Centrum Sztuki Współczesnej Kronika w Bytomiu. Aktualnie pracuje w Muzeum Sztuki Nowoczesnej w Warszawie jako główny kurator. Sebastian Cichocki był gościem Galerii Arsenał w Białymstoku, gdzie 8 grudnia wygłosił wykład poświęcony land artowi, czyli sztuce ziemi. Współorganizatorem spotkania Czy sztuka jest potrzebna i dlaczego była Wyższa Szkoła Administracji Publicznej w Białymstoku.
Zajmiemy się tym, co wydarzyło się w latach 60., 70. w sztuce, co pozwala nam spojrzeć na sztukę współczesną troszeczkę pod innym kątem, to znaczy jako bardzo użyteczne narzędzie pewnych zmian społecznych. W sytuacjach kryzysowych, w sytuacjach trudnych ludzie zwracają się do sztuki jako do takiego nowego narzędzia, które może być równie użyteczne co nauki społeczne, co inżynieria genetyczna, co przeróżnego rodzaju doświadczenia. Tak więc dzisiaj zajmiemy się nakreśleniem takiej linii pomiędzy tym, co się wydarzyło 3 i 4 dekady temu, a tym, co się dzieje obecnie w sztuce najnowszej. Postaram się nakreślić takie pewne rymy, można by <laughs> powiedzieć, to jak historia sztuki rymuje się i odbija co jakiś czas, że to, co jest istotne dla rozwoju sztuki, to to, że ona nie rozwija się w takiej prostej linii, jak to uczymy się <laughs> z wielu podręczników sztuki. Jest to pewien taki sztuczny twór, bo tak naprawdę sztuka rozwija się po ruchu takim spiralnym. To jest ciąg nieustannych powrotów, potknięć, pomyłek, inspiracji, stymulacji. Tak więc my poruszamy się ciągle po okręgu i ta sztuka dzisiaj zawiera w sobie także sztukę jutra i sztukę wczoraj.